Wanda Karczewska, druga rozmowa nocą. Zatracona w nic nieważności wszystkiego poza bólem, czując już tylko walenie tętna w ostatnią zaporę między życiem a nieistnieniem, krzyczę: Matko, pomóż mi! Umieram! Ona znowu przypływa o świcie, zza lasu na wzgórzu, nad morelowy sad, na oświęcimskim obłoku. Z gotycką twarzą w surowym spokoju, wypalonymi oczyma mówi: Przypomnij sobie, kto ci może pomóc. Ojcze! Wołam. Cierpiałeś jak ja teraz! Pomóż mi, ona nie chce! Widzę go teraz wyraźnie w jej cieniu na stromiźnie obłocznej. Twarz wygładzona ze zmarszczek, prawie młoda, jak wtedy na śmiertelnej pościeli. Drganiem powiek daje mi znak. Nie przejmuj się nią. A jednak głośnym szeptem powtarza po matce: przypomnij sobie, kto ci może pomóc. Ona ma rację. Zawsze miała rację. Tam w domu z czarnych bali, na stoku dębińskim. Matko! Krzyczę. I błyskawica wybucha mi w głowie. Święty Antoni, na Boga Ojca, duszę się nie widzisz? Twarz matki łagodnie w surowym półśmiechu wypycha zza siebie młodzieniaszka w naiwnej aureoli. Daje mu fiolkę z lekami, szepce. Słuchaj, bracie, ty jesteś święty. Możesz czynić cuda. Idź do niej, postaw to przy jej łóżku. Ona jeszcze dziś naprawdę uświerknie jak mucha na zimę, albo z bólu dostanie fiołka. A ma jeszcze do spełnienia ważną misję. Między nami mówiąc, święty Antoni to ja. Zabieram jej spod ręki lekarstwa, okulary, pozwalam złorzeczyć własnej bezsile. Nie mam na nią innego sposobu. Muszę utrapić ją do nieprzytomności, aż znajdzie w swoim wnętrzu to, czego już nie szuka. Siebie zagubioną. Musi jeszcze raz wrócić do nas, do domu z czarnych bali, do kołyski słów pierwszych i znaków, do trójkąta, koła i krzyża. Aż wykrzyczy z siebie: Święty Boże! Święty mocny! Zmiłuj się nad nami! Aż z tym imieniem wyboli siebie, wypisze do łysego dna. To jest właśnie jej misja do spełnienia. Dziękuję.
Dziękujemy Oli Wojcieszak.